Tutaj Kraina Klocków. No i tak, nareszcie je mam. LEGO Minifigures Disney seria druga. Wiem, jestem strasznie spóźniony, ale po prostu nie chciałem tych minifigurek kupować za jakieś tam horrendalne kwoty, tylko dlatego, że były nowe. Więc trochę sobie poczekałem i kupiłem jedną saszetkę w takiej w miarę cywilizowanej cenie. No. Tak więc, jak widzicie, saszetka jest tylko jedna. Więc, żeby ten odcinek nie był taki krótki, otworzymy sobie jeszcze jedną saszetkę LEGO Minifigures z serii 16. Ja obie te saszetki macałem, więc wiem, co się znajduje w środku, ale wy jeszcze nie. Więc otwórzmy je. Może na początek zajmijmy się tą starszą. W ogóle teraz te saszetki mają inny rozmiar niż kiedyś. Takie już zaczęły być w tej serii z LEGO Przygody, drugiej części. Patrzcie, tutaj jest naprawdę sporo większa. No mi się szczerze mówiąc te starsze dużo bardziej podobały. Czekajcie, tak trochę tutaj nieostrożnie. Zacząłem to otwierać, żebym niczego nie przeciął. No teraz trochę niewygodnie się to wysypuje. Ale dobra, mamy naszą minifigurkę. I jak widzicie, jest to gość w stroju banana. Chciałem tą minifigurkę właśnie mieć. Może nie dlatego, że była jakaś mega niesamowita, ale no, chciałem ją mieć. Dlaczego? No tego się z pewnością dowiecie. Poczekajcie, zanim przejdziemy do samej minifigurki, to mamy tutaj ulotkę. Zobaczymy sobie, jakie tutaj były ciekawsze minifigurki. No ta Lodowa Królowa całkiem spoko. Cyborg jest bardzo fajny. W sumie to fajna. Bo to jest pani Cyborg, jeśli można tak powiedzieć. Ten turysta ma fajne akcesoria. Co tutaj jeszcze? Ten łotr jest spoko. No ten tutaj też. No i szpieg też jest w miarę okej.
Z tyłu tutaj jeszcze mamy pokazane, jak złożyć trudniejsze minifigurki. No dobra, więc tak się ta seria prezentowała. No i mamy tutaj gościa w stroju banana. To jest oczywiście taka duża nakładka. Mamy tutaj napis banana z takim wykrzyknikiem. Poza tym no to na twarzy mamy nadrukowane okulary. No i na torsie oraz na nóżkach niestety żadnych nadruków nie ma. No szkoda, szkoda. Tak więc jak mówię, no nie jest to może jakaś najlepsza minifigurka z tej serii, ale po prostu chciałem ją mieć. No to teraz przejdźmy do tego dzisiejszego dania głównego. Nie wiem w sumie czemu zmienili ten rozmiar. Tamte były moim zdaniem lepsze. Ale no dobra, już tak nie narzekajmy. Tak jest. Właśnie ta minifigurka, którą chciałem. Czekajcie, to jeszcze jest to berło. Czyli Jafar. I tutaj jak widzimy, te minifigurki są w takich woreczkach pakowane. Chociaż nie wszystko, bo na przykład tą laskę mamy osobno. Pelerynkę też osobno. I tutaj ta książeczka, ulotka w sumie. Rzeczywiście, słyszałem już na recenzjach, że papier się tutaj mocno pogorszył i rzeczywiście jest dużo gorszy niż tam. W ogóle jest dużo większa ta ulotka. To pewnie dlatego, że jest więcej figurek, no ale no nie jest niby taki tragiczny ten papier, ale rzeczywiście sporo się pogorszył. No dobra, zobaczmy jeszcze, jakie tutaj są ciekawsze minifigurki. Ja w większości z tych animacji Disneya, które są tutaj zaprezentowane, nic nie oglądałem. W zasadzie żadnej. Mam tutaj myszki, one mnie jakoś tak średnio ciekawią. Tutaj kaczory też jakoś tak nie za bardzo. Chip i Dale też jakoś nie. Kraina Lodu. No nie wiem, są całkiem fajne nadruki, ale nie. Tutaj dalej też nic nie. No ten tutaj Hades to jest jedna z ciekawszych minifigurek. Ci tutaj dwoje, nie pamiętam już jak się nazywali. Ta to była chyba Sally, a ten drugi nie kojarzę. No też spoko. I tutaj z nie ma mocnych nikt. Mnie nie interesuje. Tutaj mamy jeszcze pokazaną budowę kilku trudniejszych minifigurek. No dobra, tak więc ta seria jakoś tak średnio mnie interesuje. W ogóle strasznie ciężko się teraz składa tą ulotkę. Tam to się tak łatwiutko składało, a ta jakoś Czekajcie, tak to miało być? No rzeczywiście, naprawdę ciekawe, czemu to się tak pogorszyło. Czyżby jakaś oszczędność przez Lego czy coś? Nie, no nie umiem tego złożyć nawet. No dobra, zobaczmy sobie naszą minifigurkę. No dobra, mamy naszego Jafara, czyli postać z Aladyna. Ja Aladyna nie oglądałem, w sumie żadnej z tamtych animacji, jak już mówiłem, nie oglądałem. No ale dobra. Mam tutaj taką oto złotą laskę zakończoną głową kobry. Bardzo fajny element. Do jakichś moców z Ninjago byłby idealny. No i spójrzmy na naszą minifigurkę. Mamy tutaj to nakrycie głowy. Bardzo fajne, szczegółowe. Mamy dwa wyrazy twarzy. Tutaj jedna mina taka zezłoszczona. No i mamy ten naramiennik, czy co to tam jest? Chyba takie elementy szaty jakby. No nie wiem, czy to chyba nigdzie wcześniej to nie występowało. Tutaj mamy również pelerynkę, z tyłu czarna, od środka czerwona. Mamy tutaj jeszcze na torsie dosyć prosty, ale całkiem fajny nadruk szaty. No i tutaj niestety ten element sukienki, szaty, no nie nadrukowany. No aczkolwiek bardzo fajna figurka, jedna z fajniejszych w tej serii moim zdaniem. Mimo że nie oglądałem filmu, no to i tak figurka jak najbardziej mi się podoba. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli film Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!